Mhm. Przestraszyłem. Ej, ale dobre.
Zmącony umysł, jak morskie fale, deadline'y cię gonią jak kanibale. Nie wiesz, co począć, nie masz sił, już wskakuj na okręt pisarskich dusz. Ahoj, hej, przyjacielu, takich jak ty było już wielu. Wskakuj na okręt pisarskich dusz.
Ale
Gdy sztorm nadciąga i morze się burzy, klimat nie sprzyja, koniec podróży.
dlaczego najpierw to brzmiało jak szanta, a teraz zaczęło jak kurna Bollywood?
Chciałbyś wciąż pisać, lecz pomysłów brak. Dołącz do nas, zanim skończysz jak wrak. Hej, przyjacielu, takich jak ty było już wielu. Wskakuj na okręt pisarskich dusz.